Dzień dobry. W wielu miejscach w telefonie znajduje się specyficzna ikona przypominająca radiowy mikrofon. Służy ona oczywiście do tego, by uruchomić mikrofon smartfona, tak by był gotowy wysłuchać, co mamy mu do powiedzenia. Możemy w ten sposób wyszukiwać informacje w internecie, możemy wpisywać treść S M S ów. Oczywiście jest to alternatywa dla wpisywania tekstu na klawiaturze. Ja nazywam się Tomek Dominiak i dziś pokażę, jak wejść na nieco wyższy poziom komunikacji ze swoim smartfonem. Pokażę, w jaki sposób część pracy zlecić własnemu asystentowi. Asystenta uruchamiamy, naciskając przycisk domowy, ten pośrodku ekranu na dole. Należy go przytrzymać chwilę, aż uruchomi się asystent i z pokorą będzie wykonywał wypowiedziane przez nas zdania.
Oto niektóre wyniki wyszukiwania.
Oczywiście teraz smartfon słuchał tego, co mówiłem, no nie mógł znaleźć tej informacji w internecie, więc pokazał jakąś najbardziej pasującą według niego. Jeśli po przytrzymaniu przycisku nie wyświetla Ci się okno asystenta, należy sprawdzić w sklepie Play, czy można go stamtąd pobrać i zainstalować. Informacje o tym, jak zainstalować program, znajdziesz w poprzednich filmach. W większości telefonów aplikacja została zainstalowana w sposób automatyczny. Asystent ma niezliczoną liczbę zastosowań i liczba ta cały czas się powiększa. Pokażę dziś tylko kilka przykładów. Będą to subiektywnie najciekawsze według mnie zastosowania tego programu. Musimy zacząć od wyjaśnienia, jak używać asystenta. Po uruchomieniu od razu jest gotowy do pracy. Ja wyłączę i włączę jeszcze raz, czyli nacisnę przycisk pośrodku ekranu. U mnie jest to przycisk z kwadracikiem. W niektórych telefonach jest to fizyczny przycisk, który należy wcisnąć. Należy go nacisnąć i przytrzymać. I teraz wypowiedzieć komendę. Proszę zwrócić uwagę, na dole mrugają takie kolorowe paseczki. Telefon?
Oto co udało mi się znaleźć w internecie.
Telefon od razu oczywiście szuka tego, co usłyszy. Jeśli na dole ekranu, tak jak teraz, widzisz kolorową ikonkę mikrofonu, to żeby telefon nas słuchał, należy ją nacisnąć. I oczywiście zacząć mówić. Im bardziej proste polecenia damy, tym oczywiście lepiej. W jakich sytuacjach może nam pomóc asystent? Otóż asystent może nam pomóc w zmianie niektórych ustawień telefonu. Spróbujmy. Przycisz telefon.
Zrozumiano.
Podgłośnij.
Jasne.
Proszę zwrócić uwagę, że po wykonaniu komendy asystent wyłącza się. Żeby go znów namówić do słuchania, należy nacisnąć mikrofon. Wyłącz dźwięki. Ustaw głośność na pięćdziesiąt procent.
Okej.
Uruchom Wi-Fi.
Włączam Wi-Fi.
Spróbujmy czegoś ciekawszego. Może budzik. Ustaw budzik na siódmą trzydzieści.
Zrozumiano, twój alarm jest ustawiony na jutro na siódmą trzydzieści.
A może teraz spróbujmy ustawić jakieś przypomnienie. Przypomnij mi pierwszego kwietnia, żebym zrobił komuś żart.
Zrozumiano, zrobić komuś żart, pierwszego kwietnia. O której godzinie?
W samo południe.
Okej, przypomnę ci pierwszego kwietnia o dwunastej.
No i ostatnia rzecz, jaką w tej sekcji chcę pokazać, to może uruchom latarkę.
Włączam latarka.
No, nie jestem w stanie tego pokazać, ale latarka się uruchomiła. Wyłączymy ją. Wyłącz latarkę.
Wyłączam latarka.
Asystent potrafi też w naszym imieniu zadzwonić do kogoś. Możemy spróbować. Zadzwoń do Czas Szpitalna.
Przepraszam, do kogo chcesz zadzwonić?
Czas Szpitalna.
O który kontakt ci chodzi? Czas szpitalna czy szpitalna czas, Widzew?
Czas Szpitalna.
Dzwonię do czas szpitalna.
Oczywiście nie będziemy teraz rozmawiać, więc cofnę się. Wyślij wiadomość do Czas Szpitalna Widzew, że spóźnię się dziesięć minut.
Wiadomość do użytkownika szpitalna czas, Widzew, o treści, spóźnię się dziesięć minut. Chcesz wysłać czy edytować wiadomość?
Anuluj.
Nie ma sprawy.
Asystent potrafi otwierać też aplikacje. Spróbujmy.
Pokaż na YouTubie kanał Kocham Łódź.
Oto usługa YouTube.
Spróbujmy czegoś innego. Może mapy. Pokaż trasę do Szczecina na ulicę Wały Chrobrego.
Najlepsza trasa samochodem do punktu Wały Chrobrego to A dwa i S trzy. Podróż tą trasą trwa cztery godziny i czterdzieści dziewięć minut.
Proszę zwrócić uwagę, telefon wyszukiwał trasę i nadal mogę kontynuować rozmowę w zupełnie na inny temat. Na przykład tłumacz na hiszpański.
Jasne, zaczynajmy.
Dzień dobry.
Buenos días.
Jak się masz?
¿Cómo lo haces?
Gdzie znajdę najbliższy hotel?
¿Dónde puedo encontrar el hotel más cercano?
Spróbujmy może zapytać o pogodę. Jaka będzie pogoda w Warszawie w niedzielę?
W niedzielę w Warszawie będą trzy stopnie i wystąpią przelotne opady śniegu.
Teraz podałem asystentowi konkretną lokalizację. Sprawdźmy, czy będzie wiedział, jak podać pogodę dla mojej lokalizacji. Jaką będę miał jutro pogodę?
Jutro w Łódź będą trzy stopnie i spadnie śnieg.
Podaj kurs dolara.
Jeden dolar amerykański to trzy i osiemdziesiąt osiem setnych złotego polskiego.
Oczywiście asystent może nam pomóc w wyszukiwaniu różnych informacji w internecie. Spróbujmy. Kto jest prezydentem Burkina Faso?
Prezydent Burkina Faso to Roch Marc Christian Kabore.
Albo może jak pielęgnować storczyki?
Jak podaje cztery kąty, orchidee nie lubią zbyt dużego nawilżenia, ich korzenie nie powinny być zanurzone w wodzie. Roślinę podlewajmy co od czterech do siedmiu dni. Możemy to zrobić, wlewając wodę do pojemnika umieszczonego w specjalnej osłonce na storczyki lub mocząc doniczkę wraz z osłonką przez piętnaście minut w misce z wodą lub w wannie.
Jak widać, część informacji, które asystent wyszuka, telefon głośno nam przekaże. Nie dotyczy to każdej informacji. Asystent ma też funkcje rozrywkowe. Spróbujmy. Rzuć kostką.
Twój wynik to jeden.
Jeszcze raz.
Wypadło.
Rzuć monetą.
Twój wynik to orzeł.
Opowiedz kawał.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Bliźniaki wracają ze szkoły i od progu wołają. Mamo, mamo, wygrałaś konkurs klasowy, czyja mama jest najpiękniejsza? Wszyscy głosowali na swoje własne mamy, ale tylko ty dostałaś dwa głosy.
Opowiedz coś ciekawego.
Ann Marie Sayers przewodzi plemieniu Madsen Ohloni oraz Radzie Plemiennej Parku Indian Canyons. Jej plemię Ohloni to rodzimi mieszkańcy północnej Karoliny. Aktywnie uczestniczy w pracach nad zachowaniem ekologicznej wiedzy rodowitych mieszkańców, w walce na rzecz ich praw oraz inicjatywach z zakresu ochrony środowiska.
W końcu możemy też poprosić asystenta, by zaśpiewał piosenkę. Zaśpiewaj piosenkę.
Blaskotek na płotek i mruga, ładna to piosenka niedługa. Niedługa, nie krótka, lecz w sam raz, asystent zaśpiewa jeszcze raz.
Korzystanie z pomocy asystenta nie jest skomplikowane, a w wielu sytuacjach może nam ułatwić z nim współpracę. Najlepiej po prostu pobawić się z nim trochę. Sprawdzić, co potrafi, a potem używać go do tego, w czym nas może wyręczyć. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Na kolejny zapraszam tradycyjnie w kolejny piątek.